No i dobra, chyba mamy łup dnia. Spodnie Amiri na pierwszy rzut oka wyglądają naprawdę nieźle. Kosztują 18 zł, więc bardzo, bardzo tanio. Danielu, idę do ciebie.
Co tam?
Mam coś bardzo fajnego.
Co to za gacie?
A jak myślisz?
Reprezent Amiri, o.
No, zobacz.
Ciekawe, czy oryginalne.
Co myślisz o nich?
Wiesz, powiem ci, że wyglądają całkiem jakościowo. A ta metka tu powinna być, jest. Taki model 844.
Hmm?
Wiesz co, ja bym certyfikat zrobił jednak, bo w Polsce mało kto się na tym zna.
Słuchaj, 18 zł.
Słuchaj, porobię fotki, dawaj.
Wiesz, no.
A zdjęcia trafią zaraz na zagraniczny portal, gdzie specjaliści wydadzą werdykt co do oryginalności tych spodni.
Dobra.
Słuchaj, wstawiaj i zobaczymy, czy w ogóle się, wiesz, ktoś odezwie do nas z odpowiedzią, czy to jest oryginalne.
Zobaczymy. Dobra.
Ale za 18 zł to i tak weźmiemy w ciemno je na pewno.
Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj się dowiemy.
No, wiesz co, to ja wkładam ci do koszyka. No jest to bardzo luksusowa marka, nie ma co się oszukiwać. Te spodnie z tej marki kosztują kilka tysięcy złotych, a tu 18 złotych. No, co tu może pójść nie tak?
Tak naprawdę może pójść nie tak wszystko, bo tak drogie firmy są bardzo dobrze podrabiane.
Czas nas goni, więc nieco przyspieszamy akcję. Do wspólnego koszyka trafiło kilka ciekawych fantów. Między innymi sweterek od Ralpha i kapelusz Burberry. W ręce Wiktorii wpadła jeszcze jedna ładna bluzka z koniem na piersi.
No, ja już skończyłam danie w zasadzie.
No ja wieku nie kończę, zobacz, już zaraz cały sklep przyjrzany.
Zobacz, jaka fajna koszula.
No kurczę, Len, ekstra.
Lniana? Może na ciebie dobra.
A może na ciebie też?
No na mnie to też na pewno dobra.
No.
To co, może już robimy przegląd, co?
No tak, tak, słuchaj, tutaj w spódnicach nic nie było ciekawego.
Kończ ten rząd.
Dawaj tutaj na tych koszów.
Ty, ale i tak jestem zadowolona, kurde, dobra dostawa.
Słuchaj, coś kupimy, to jest pewne.
No, to tak, mamy tą koszulę na pewno.
No. No to niepewne.
No, ale wydaje się, że to może być naprawdę perełka dnia.
Patrz to.
O, super, kurczę, jaki ładny. Ile wycenili? 20 zł. Super, no to co, 150, 200? No luzie do wyciągnięcia jednak to Ralph.
No, myślę, że śmiało. Zobacz to.
Burberry?
No, ładne.
Kurde, jak na safari.
No, jedziemy na safari.
Ale w jakim dobrym stanie w ogóle jest.
12 ziko czapka powinna kosztować.
Tak, bo tu wszystko w tej samej cenie jest.
Od twój łup.
No, też spoczko. No i masz te skórzane futerko.
No i taka kurteczka, no.